Hej, cześć, dzień dobry w czwartek, witamy się z Wami. Przytulamy się, żeby starczyło dziecku rozłąki, bo zaraz zawożę go do przedszkola. I tak zawsze go utulam. Ja za chwilkę jadę do pani kosmetyczki. Jadę też na paznokcie. Jak się uda, to Wam coś nagram. Zobaczymy. Wiecie co? Tak idę sobie na te paznokcie i pomyślałam sobie, czy nie byłoby lepiej, gdybym poprosiła, żeby pani mi zdjęła całkiem te paznokcie już na lato, dopóki nie wykończę tego ogrodu, bo po prostu szkoda. A jak już sobie skończę mój projekt ogrodowy, to bym poszła i dopiero by pani mi zrobiła tak, jak ma być. No muszę pomyśleć, jeszcze mam trochę czasu, zanim przyjdzie pani, zanim tam zasiądę na fotelu, bo to by miało większy sens. Zobaczymy. I to jest teraz to wstrzykiwane.
Tropokolagen. Czysty kolagen, taki, który tracimy w wieku 25 lat. Przestajemy produkować kolagen. Więc musimy go uzupełniać w innej postaci. Cały czas jakiś stan zapalny musimy wywoływać w skórze, żeby on się produkował.
I po jakim czasie to będzie widać?
Przecież powinnaś widzieć dzisiaj wieczorem, że
Tylko ukłucie czuję na razie.
gdzie produkt wchodził, to delikatne takie rozpieranie jest, nie? Zaciągam, żeby zobaczyć, czy w żyłce nie jestem, żeby było bezpiecznie.
Aj, aj, aj.
Tak, teraz będzie chwilowo takie rozpieranie, nie? Jak produkt wchodzi.
Tak. Nie ma tragedii. Czuć, ale nie ma tragedii.
I co? I to owal twarzy poprawia, tak?
Tak. To też podnosi, stymuluje kolagen, fibroblasty.
Ale to nie jest żaden botoks ani coś.
Nie, nie, to jest same naturalne. Niska cząsteczka kwasu hialuronowego, która się rozpuszcza, która nie robi ci sztucznej wolumetrii, tylko robi ci naturalnie, podnosi owal twarzy.
Aha. Aha. Właśnie nigdy nie umiałam wytłumaczyć, co to jest.
Nie, no bo musimy w skórze wprowadzić coś, co nam zacznie stymulować skórę, który wprowadzi nam skórę w stan zapalny. Stymulatory robią nam stan zapalny.
Mhm.
W tym się będzie, wiesz, to się ładnie rozejdzie i wokół tego się będzie oplatał nowy kolagen i fibroblast.
Aha.
Zaraz jak ci zrobię tą stronę, to zobaczysz różnicę między dwoma stronami, jaka będzie.
No właśnie, bo ostatnio też coś było, nie?
Tak.
Od razu.
Później się już przyzwyczajasz, więc tego efektu nie widzimy na co dzień. Dlatego ja pokazuję zawsze klientom, wiesz, od razu po zabiegu, że jest już ten efekt, no później, żeby nie było, że nie ma. Tylko później, wiesz, przyzwyczajasz się do tego, już tak nie widać. A ta idzie na dół ci, jest smutna twarz, a ta jest w górę. Usiądź bardziej. Gładź głowę prosto. O. Masz wcięcie tu zrobione i to jest od razu podniesione do góry, widzisz?
Mhm. Tak, tak, no, a tu nie.
No.
Bo to jeszcze nie zrobiłam.
I to się będzie stymulować, tu się nadprodukuje nam kolagen i nam będzie, o, ciągło wszystko tak do góry, że to pójdzie nam tak.
Mhm. No.
Ale jest różnica od razu.
Od razu, no.
To nie widać teraz, bo masz pod oczami siniaki, więc teraz tak tego nie widać, nie?
Ale jestem pokuta. Siniaki mam. Ale jutro będzie już dobrze chyba. Jestem w domu po dniu moich <laughs> wszystkich zabiegów. Na twarzy mogę wyglądać nieciekawie, bo miałam przeróżne zabiegi robione. Słuchajcie, jak widać, nie zdjęłam koloru. Miałam ze względu na prace ogrodowe to ściągnąć, ale w ostatnim momencie zobaczyłam ten przecudny kolor u pani i mówię, nie dobra, rób mi te paznokcie. Kolor nazywa się Petarda. Nie wiem, z jakiej firmy lakierów to jest, ale jest przecudny. W każdym bądź razie nie zrobiłam żelowych paznokci. Mam zrobioną hybrydę na naturalnej swojej własnej płytce paznokcia. No i pomalowane i tyle. No sporo je skróciłam, jak widać, no ze względu na małego, bo przy jego pielęgnacji tam, przy smarowaniu go czy coś, żebym nie zrobiła mu krzywdy, ale ogólnie paznokcie mi się super podobają. Oprócz tego możecie zauważyć Że wyglądam, delikatnie mówiąc, dziwnie na twarzy, ale jak widzieliście, miałam delikatnie nakuwaną twarz. Nie był to absolutnie botoks, tylko naturalny kolagen. Starałam się, żeby pani wytłumaczyła, co tam za zabieg mam robiony, bo ja nigdy później nie umiem wytłumaczyć, co mam robione. Ja po prostu się kładę, ja chcę być zadbana, one tam o mnie dbają, ale nie potrafię wytłumaczyć, co mam robione. Jednakże naprawdę to działa. To, co ja miałam robione, to są wszystko naturalne składniki, żadna chemia, żadne dziadostwo. Dzień dobry, kolejnego dnia. W końcu, słuchajcie, nadszedł ten mój upragniony moment, kiedy mogę sobie siąść przed domem i wypić swoją kawkę, patrzeć, jak beztrosko bawi się mój synek. Och, całą zimę na to czekałam. Jest super. Wspaniale. Nie wiem, która jest godzina, 17. Te odgłosy to mój bawiący się syn na podwórku. Czekam na mojego męża. Właśnie aż wróci z pracy. Jest sobota, więc dzisiaj już będzie wcześniej. Jeszcze może niekorzystnie trochę wyglądam, bo widać troszkę te moje nakłucia, ale już z dnia na dzień będzie coraz lepiej. Wspaniała jest pogoda. No jest wspaniała pogoda. Uwielbiam tutaj siedzieć i sobie pić kawkę. Tego mi trzeba było. Naprawdę. Tego mi trzeba było. Ojej. Co robisz? Pomagasz mamie?
Wariacje. Wariacje. Będzie ci się kręcić w główce. Halo! Halo! Zabawa koło parasola. Wracaj. Wracaj szybko. Wracaj do mamy. <laughs> Wracaj do mamy. Wracaj do mamy. <laughs> Wracaj do mamy. Oj. Właśnie mąż wrócił z pracy i naprawia Stefana, bo trochę był nieczynny. Możesz powiedzieć, kochanie, co tutaj się stało i dlaczego on przestał działać?
Bo pompka przestała ssać.
I co?
No przestała ssać.
No ale, znaczy on działał, odkurzał, ale...
Ale nie mył, bo pompka nie chciała wody zassać.
Mhm. I musieliśmy zamówić tą pompkę z oryginalnej strony, bo jak zamówiliśmy inną, to wcale nie pasowała, nie?
No.
Zobaczymy teraz, czy będzie działać. Chwila prawdy.
O, teraz trzeba, żeby zassała powietrze wodę.
Łap go. Hej, oż ty! Oż ty! Którędy to się wchodzi do domu? Sobie zabawę znalazł. Wychodzi przez drzwi i wchodzi przez okno. No co ty robisz? Którędy to się wchodzi do domu? Jedz bułę. O!
Co się teraz dzieje?
Co się dzieje?
Jak się?
Jak się... Czyli pompka dobra.
Pompka bardzo dobra. Najpierw był ten zaworek uszkodzony ten. Ten zaworek był założony nowy, ale ona przestała ciągnąć. Ssać. I teraz już wszystko ok. No i Stefan już startuje. Full gas, no.
Startuje?
Odpowietrzył się.
Czyli mogę z powrotem mopa odwiesić.
Musiał wodę powycierać. No, możesz.
Czy jeszcze nie?
Nie no, możesz. Pompka już działa, jak powinna. Taka właśnie pompeczka. O.
No właśnie.
Takie coś. 120 euro. Jakby ktoś chciał kupić.
I gdzie my to zamawialiśmy?
Na oryginalnej stronie tego
Xiaomi.
Xiaomi czy coś tam, no.
No. Zobacz na twojego syna.
No elegancko, no to.
Strasznie dużo tu jest. O, widać nawet jak woda działa, bo widać jak zasysa.
No, teraz zasysa normalnie wodę ze zbiornika, zasysa i do mopów, żeby mopy czyściło, nie? A to jest druga pompka, która zasysa brudną wodę. Odsysa do drugiego zbiornika, nie? A ta czystą wodę zasysa ze zbiornika i czyści mopy.
Zbyt skomplikowane to jest.
Patrz, wyjechał już, zobacz.
Jest. Nadeszła ta wiekopomna chwila. W końcu.
Dobra, teraz go muszę podszkolić.
Bo powiem ci, jak się człowiek przyzwyczai do luksusu, to później ciężko. Ale chociaż sam się przekonałeś wczoraj, prawda? Jak to jest mopikiem lecieć podłogę.
Jest spoko.
Spoko. No, raz na jakiś czas spoko, ale jak jest tyle metrów i jest ogródek otwarty i tak wiesz, każdy wchodzi, wychodzi i to parę razy na dzień, to nie jest tak spoko już. No ale dobra, najważniejsze, że już będzie działał.
Szczęśliwa?
Tak, dziękuję, daj buź. Tak to jest mieć męża złotorączkę w domu. Co ty robisz? Sam poskładasz wyciskarkę? No i co teraz? Krzesło potrzebne ci do czego? Do czego potrzebny? A włączyć trzeba. No nie. Włączyłeś? Naprawdę działa?
No działa chyba, no to... No nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Co teraz? Co, Niuniu? Co tam robisz? A, ale nie, nie, mama przekroi już. Ty nie. Czekaj. Tak, mama przekroi. Czekaj. Poczekaj. No. Poradzisz sobie? No nie wierzę. No nie wierzę. Leci soczek normalnie. Of, of, of. Brawo. Brawo, Alex. Hej, mama pomoże troszkę. No, może szklankę gdzie masz? Uuu, super. Chyba za ciepło ci w tej kurtce. Chyba za ciepło w tej kurtce. Strasznie ruchliwy jest. Mój syn, no au! No <laughs> musisz uważać, no au! Hop. O, super. Zuch, chłopak. Juuu! <laughs> Chodź szybko. Szybko do mamy. Dawaj. Dawaj. Dawaj.
Idziemy.
Hej! Ju!